Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Super Gagarin, witam was w pierwszym odcinku nowej serii Legenda Samuela Costy, dokładnie tak, widzowie.
Co?
Samuel sobie śpi. Czeka tylko, aż go ktoś obudzi.
Costa.
Chyba już wyszli. Już. Ej.
Wstawaj, Costa.
Czekaj na swoich kolegów.
Łapki.
Czekam, czekam.
Przeszukanie.
No, dawaj.
Czekaj, czekaj. A podejdź tam no, do ściany.
Dobra, czysto.
Czysty jest.
Skuwam cię.
A, se podejdź, rutynowe przeszukanie. Kuję cię od góry do dołu, pomijając miejsca
Dobra, wychodzimy.
Już.
Wychodź.
intymne. Cel znalezienia niebezpiecznych lub nielegalnych przedmiotów, kurna,
Witam.
Przech- przechwyciliście każdego więźnia?
ale no nic nie ma.
Ja w gaciach kurwa
Tak.
Ja nie mam.
młotek trzymam.
Przyjął bez odbioru.
Nie masz, kurwa, w gaciach młotka.
Co dzisiaj na śniadanie?
Jeszcze raz.
Co na śniadanie?
Na stołówkę idą.
To co zawsze.
Idą na stołówkę i prowadzę ich.
Idą.
A, dobra.
Pro prowadzimy bez odbioru.
Mam na was, mam na was oko, gagatki. Raz, wszyscy.
No idę, idę.
Po kolei.
Kujesz mnie?
Teraz
Masz je.
To ale wy wiecie, ale skąd się wchodzi, a skąd się wychodzi?
Weź ty, Jakey, nie wiem.
Ja poczekam, aż wy się ustawicie. No, wszystkie dziewczynki. To y, bierzcie sobie co chcecie, macie tutaj jakieś różne rzeczy sobie bierzcie. Nie obchodź mnie to.
samoobsługa dzisiaj.
O, no i fajnie.
Ja stoję tylko dla bezpieczności, żeby nie ukradli.
Panie władzo, panie władzo.
No tak.
Ej, gdzie ty wchodzisz? I stąd!
Już, pytanie mam, pytanie mam,
Wyłaź stąd!
No, co, jak
potajemne.
Byłaś.
widzicie, traktują tu nas, jak traktują.
A, coś się dla ciebie znajdzie, bo ty mój ulubiony uczeń jesteś, chodź.
Nie wiem, usiądziemy sobie.
Wojanka.
Co tam, jak tam?
O, wojany.
Dobra, spierdalaj, żeby mnie jeszcze nagany zaraz nie dali.
Ty tu, ty to nowy jesteś?
Nie no, trochę już tu siedzę, nie?
Ile, bo ci nie
Panowie,
Marcin!
widziałem.
wy chcecie zobaczyć wojanki?
Z, cztery, z trzy lata tu siedzę.
Michael chyba chciałeś powiedzieć. Chodź zajarać, bo jarać mi się chce.
Dobra.
A,
Spokój
Dobra,
Ale
wszyscy.
a znasz takiego
panowie, mam plan.
O, zajarać.
ale przyjeżdżam pora.
najgroźniejszego więźnia tutaj?
Cześć, a
No wiem, to jest gamoń, a...
Nie.
Ten, co cały czas w izolatce siedzi?
Ciszej, bądź nie drzyj się tak.
Ten, co cały czas w izolatce siedzi?
poradzisz sobie z nimi?
No, a dobra, to ja już chyba cię nie widziałem, bo ja z nim siedziałem tam
Tak, nie drzyj się tak.
Będę!
Dobra.
w drugiej tam, bo ja, bo ja kolegą jest, jestem jego.
Ty, panowie, mam pomysł. Mam pomysł.
Co?
Chodź.
No.
Już nie otwierają te bramy.
Chodź, Kosta, chodźcie tutaj do rogu, chodźcie.
Oła!
Przepraszam.
Plan jest taki, że sp... ja już tu nie wytrzymuję.
Mogę mojego kolegę najgroźniejszego wziąć?
<clears throat>
Co?
Podsłuchuj tam.
Co? Ja już nie
Nie ma.
Wiem, robię to, robię to.
wytrzymuję, panowie. Ja już nie wytrzymuję.
Ja też nie, ja też.
O tym, żeby spierdzielić to.
Ja tu dwadzieścia lat siedzę.
Nie, nie ma już. Tak to.
A ty, ty, ty ten?
Eee, koniec tego!
No, a co z tasera od razu, ja nie mogę.
Koniec tego! I, idziemy! Idziemy!
Gdzie idziemy?
Da, prowadzę.
Panowie, przemyślcie to, co wam powiedziałem. I jutro mi powiecie.
Chodźcie, chodźcie.
Jutro mi powiecie na stołówce, jasne?
A.
Dobra.
Przemyślcie se to. Mam plan.
A dzisiaj praca chyba jest, nie?
Psy, do przodu, do przodu.
Mam plan oczywiście, jak burgera ugotować, bo na tych nowych lekcjach co będą.
Costa, ja cię zaprowadzę.
Nie chcę żadnych nowych lekcji.
Costa,
Jeju,
Tylko słyszałem, o
stać!
chyba wiem już.
co by chcieli gadać.
Gdzie mam iść.
Do roboty się weźcie.
Stać, skuj, skuć się trzeba.
Panie... A mnie się nie
Mogę iść.
Idziemy.
zakuliście. Mnie nie zakuliście. Żartowałem.
Mam cię na oku, Costa.
Widzowie, tak.
Ty.
Wow.
Costa.
Idź. Nie biegać.
Nie biegać, bo będę strzelał.
Ale piękny ten ocean.
Czemu ja jako jedyny nie jestem zakuty? Nie wiem.
Piękny ten ocean.
Jest.
To stój, to cię zakuję.
Jeju.
No, dobra.
Ała.
Ty umiesz pływać?
Zaprowadź go na robotę.
Co?
Umiesz pływać?
Chodź tu.
No już, idę, jeju, no.
Costa!
Jeszcze kolega nowy do was przyjdzie z, z izolatki.
A ty tu nowy... A to mój kolega.
No, dziękuję.
Idziemy.
Costa!
Twój ojciec.
Po co ja dziękuję?
Costa!
Możesz dziękować. Nie biegamy, halo!
No co?
Stój! Stoisz!
Umiesz pływać?
Kurwa.
Stoisz!
A, umiem, umiem.
Bo ci się przyda.
Gdzie?
Oczywiście na lekcjach basenu, jak wyjdziesz w końcu z ten, z pierdla.
Wstawaj! Za mną powiedziałem.
Jak tu...
Co to za bieganie?
Wy stąd nigdy nie wyjdziecie.
Właśnie, stąd nigdy nie wyjdziemy.
Pilnuj tamtego z tyłu.
Jak to nie?
Pilnuję.
Ja tu na dożywocie trafiłem!
Stoi.
No.
Przecież mi gadali, że na pięćdziesiąt, na pięćdziesiąt lat mi tylko gadali.
Gdybyś nie wiedział, to tak.
Plus egzekucja chyba.
Gadali ci jedno, a jest drugie. Co ty sobie myślisz?
Jak trafiasz, jak trafiasz na pięćdziesiąt lat, to plus egzekucja.
A. No czyli w sumie dożywocie.
Czyli zaraz zdechniesz.
No, w sumie tak.
I jak ja jeszcze młody, młody chłopak.
No młody, a taki głupi.
Ja mam pytanie.
No twoja
Czemu...
Ubezpieczam jak coś.
stara jest głupia.
Czemu jedynie Jacob...
Nie biegaj!
A, o kurwa!
Czemu...
A, turbina! O skurwysyn!
Co to się odkurwiło?
No to mojego.
Właśnie, Jakey, czemu ty jako jedyny masz buty?
Raz.
A ten ma klapki.
No ja też mam, a ja mam koksy.
Ile mało lat.
O!
No, bo z Kakabaja sobie kupiłem.
Wszyscy za mną!
No co, strażnika...
Znasz tego jednego przydupasa, bo on mówi, że jesteś jego przyjacielem.
No, wie, wie, wiesz, ma się ten taki dredziasty strażnik. Wiesz, próbuję go tam k***a zachęcić, a wiesz, wiesz.
A. A ty nie mów przy strażnikach.
Szybciej, lamusie!
Oczywiście dam mu
Właśnie,
Jej,
dobrą pizzę, jak
kurwa.
idę.
go kupię.
Dobra, szybciej, dobrze.
Stoisz tu, stoisz tu.
Nic nie kupisz, bo tutaj ci nie dowiozą. <laughs>
Jak to?
Wszyscy po kolei za mną.
Tak, to to jest Alcatraz, gdybyś nie wiedział.
To jak wy jedzenie tutaj macie?
To...
Jak wy jedzenie tutaj macie?
Dajemy wam gówno konia do jedzenia.
Helikopter.
Raz, raz.
Właśnie.
Co?
Do środka.
Nic, nic.
No idę, idę. Możecie mnie rozkuć.
Ja cię rozkuję.
Rozkuj go.
Rozkuj mnie ktoś.
Teraz jak ktoś się nie będzie grzecznie słuchał,
No, dziękuję.
to
A
A ja?
źle skończy.
teraz do roboty.
A ja?
I teraz tak. Jeden pierze, drugi składa ubrania.
No chyba to idę prać, eju.
Ty nowy, nowy, nowy.
No kto go jest?
Pilnuję wejście.
Nowy.
Co?
Pracować.
Stawić sobie, nie wiem.
Wejdźcie, przesuńcie.
Ty też pracuj.
Chłopy to...
No kto mnie... A!
Ta.
No,
Panie
No, ja to już...
pracować.
strażniku, bo tu się pralka zepsuła. Bęben urwało.
Pokaż to. O, co się.
Łożysko walło chyba.
Chyba tak, no.
Patrz.
Co schować, co?
Nic nie schowaj.
Godność do kieszeni! Godność do kieszeni!
Pokazuj, co tam masz.
Chowamy widzowie do prania.
Co?
Pokazuj. Pokazuj, to, pokazuj.
Ja nic nie mam, tak.
On nic
Schowaliśmy widzowie do prania.
Kurwa się kurwa
nie ma!
Schowaliśmy widzowie do prania.
dzieje.
On nic nie ma!
Coś, pe, po, będzie
Kopera,
Ty!
przeszukanie.
Jake
koper, koper.
Coś, coś chowają, coś chowają.
kurwa do mnie. Raz.
O,
Raz pod ścianę.
Coś
no, no już pod ścianę
Tak.
kombinują.
idź tym Jake'iem.
Co tu ma być? Co wy sobie myślicie?
Przeszukaj po kolei każdy.
Pysk!
Że mnie pierwsi le...
Tak.
No.
Nie szczekaj, gówniarzu.
Wystać tutaj.
Pysk.
Jakey pierwszy.
Ty, ale od niego to co?
Myślisz, że... Myślisz, że co? Ty, gówniarzu.
Jeju. Wyszczekani strasznie jesteście.
A mebo, ręce. Podnoś ręce.
Czysty jestem, strażnik. Schowaliśmy to widzowie do prania.
Ja nic nie mam.
Czysty.
Ja też nie.
Mogę już bez zakowania.
Przeszukuję cię od góry do dołu, pomijając miejsca intymne, tak.
Będę grzeczny.
Dobra, ten czysty. Zobaczmy tego gagatka.
Dobra, czekajmy.
Czysty, ale śmierdzi mu spod pach.
Czekać! To pomijając miejsca intymne, w celu znalezienia bezpiecznych lub nielegalnych
Smacznego.
Kurwa się.
przedmiotów. No, nic nie ma, dobra.
Nie.
Wszyscy po kolei przez bramki. Raz!
Raz, raz, raz.
O, macie szczęście.
Jeju.
Rusz dupę.
Co wy se myśleta?
Widzowie, tak...
Co wy se myśleta?
Jak widać, traktują nas jak
Ubezpieczam od tyłu.
Czyli szleta, co?
downów. Tu mamy pralnię, widzowie, pięknie, ładnie. Tam są izolatki, szpital i inne.
Ej, stary, ty wyglądasz...
Ty, a w ogóle wy byliście
Ty wyglądasz jak
Cztery,
chociaż raz tu,
taki kiep,
pięć.
to tutaj jest
człowiek.
Nie.
czy nie?
Zamknij ryj.
To są
Co jest?
Ale ty jak taki k***a kiep wyglądasz.
izolatki.
E, szpital też to jest.
Eee,
No.
czekaj.
Z zaprowadzić go do izolacji?
Chyba.
Wypro... Latki.
Nie mam kolegi, bo ja cela jest pusta obok.
Dobra, gramy.
Jak to? Ja jestem obok.
cztery, pięć, dziesięć, pięć na...
Widzę, jeszcze tak będę trochę pokasuję. A.
Ty, nowy, nowy teraz!
Masz taser?
Y.
Ej, ej, ej,
O!
Czekaj, stój, stój, stój.
ej, ej, ej!
No stoję, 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 stoję.
Nie, nie! Już, już, już!
Oni mają plan.
Na gleba, gleba!
Oni mają plan, bo w izolacji ogólnie jest śrubokręt.
Nie wiem.
Stać!
Dobra, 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 luzik, luzik.
Poddaję się, poddaję się!
Ja, ja ukryłem i mu powiedziałem, że już
Luzik, luzik.
Będę strzelał, będę strzelał! Gdzie, gdzie?
Masz, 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 ukryj się.
Co masz? Dawaj to, dawaj to, dawaj to!
Nic nie mam! Nic nie mam! Nic nie mam, strażnik.
Dawaj to, gnoju!
Nic nie mam, strażniku.
Wszyscy pod ścianę, ręce do góry!
No, chyba już mam, tak?
Pod ścianę powiedziałem!
Ja nie mogę, widzowie, co tu się dzieje. Masz.
Co daj to? Dobra, ręce do góry.
W izolatki trafię, panie władzo?
Zobaczysz.
Mam nadzieję, że izolatka nie.
Co my tu mamy? Co to kurde jest?
Albo ze mną.
Ja się pytam.
Nic to nie jest.
Skąd wy to macie?
śrubokręt, no co?
Skąd wy to macie, się pytam.
Ja, ja znikąd.
Gadaj, skąd to masz?
Pralni.
Zabieram to, zabieram
Ja...
Pralni było.
to. Zabieram to. Co wy sobie myślicie, gnoje?
Właśnie, w pralni było i nam jakiś strażnik to dał.
O właśnie.
Jeszcze raz i do izo- jeszcze raz i do z- izolatki traficie. Co wy sobie
No dobra.
Znowu?
myślicie?
No znowu?
Ja jeszcze nie byłem.
Y, pro, czterdzieści siedem, prowadzę ich do izolatki.
Jeszcze są dalej.
Prowadzę... Prowadź ich do, izola... do izolatki.
Aha, już, już widzę, że telepatycznie mnie zakuliście.
Ja ich biorę do...
No to już...
Czego?
Lubi pan biegać?
Radzę, radzę.
Gr- gruby chyba i pączki. To nie lubi chyba.
Lubi, lubi pan biegać?
Przestań tak do mnie gadać, sam jesteś kurde gruby.
A lubi pan
cztery
Gruby.
biegać?
pięć. cztery pięć, ten, dziesięć pięć na, na
Lubi pan biegać?
O, chyba umie.
cele. O, dobra, umiem.
<laughs>
Jest, w końcu.
Dobra, stać! Koniec biegania. Stój, powiedziałem!
Jeju, jeszcze można chyba, nie? Do tych drzwi.
Dobra, stójcie, stójcie, powiedziałem.
Dobra, no prowadź dalej. Jakbym nigdy w tym więzieniu nie był.
Jestem. cztery siedem.
O, dobra. No jedź.
Teraz po kolei.
Do cel.
Chyba idę, nie?
Mogę już podbiegnąć do swojej?
Dobra, nocka się zbliża.
Ja
Nie.
Nie!
prowadzę Costy.
Twoja cela! Ty, wracaj tu. Wier...
Na górze mam tu.
Nie, wracaj tu.
Tak, miałem tu.
Zmieniamy twoją celę. Nie będziesz jako...
Jak to miał Jake? Halo.
Zmieniamy celę.
Zamykam ci.
Wyłącz.
To może otworzyć. O, dobra.
Dobra, ja idę
Do spania, dobranoc.
Wyłącz.
spać.
Na dół, na dół, za mną. Co wy sobie myślicie, co?
Bez, bez odbioru cztery siedem.
My nie wiemy, co się w nocy dzieje?
Ja tu do...
A, do celi.
Dobra, widzowie.
Raz.
Idziemy się spać i widzimy się kolejnego dnia.
Chodź.
To co, Samuel? Już niedługo nasz wielki skok.
No, ja mam nadzieję, że on będzie udany.
Już niedługo będziemy milionerami.
Ja mam taką nadzieję.
Oby.
No, chyba...
Ja też.
Chyba przyjechał Alberto.
Alberto.
Dobra, podejdźmy.
Zaraz pogadamy.
Cześć, cześć.
Siema.
Co tam?
Siema.
O Alberto.
Siema.
Cześć.
Cześć, cześć. Dobra, Costa, ja cię wezmę na chwilę na
Czyim autem będziemy jechać?
No, to...
słówko.
No, co tam chciałeś?
A posłuchaj mnie, ten cały Alberto wydaje mi się trochę podejrzany.
Spoko mi też. O, chyba kierowca przyjechał.
Miał jakieś, jakieś interesy w, na policji, tak mi się wydaje.
No.
Witam, zwarty i gotowy.
Kierowca...
Wiesz, jak szef, jak szef kazał, ogarnąłby do sejfu.
Dobrze, kierowco, y, mam nadzieję, że mnie...
No.
Mam nadzieję, że mnie nie zawiedziesz.
Spokojnie, auto, paliwo do fulla, trening był, oczywiście rozgrzeweczka, wszystko jest... Nie zawiodę.
Ja na strzelnicy też trenowałem, żeby wybijać policjantów.
Ja mam nadzieję. Dobra. I teraz tak.
Dobra, jedziemy, nie?
Ka każdy niech się ładuje. Yy, Miguel, ty ze mną, Alberto ze mną.
Ja jadę osobno.
Dobra.
Tam będę.
Tak.
Dobra, z kim mam jechać?
Ze mną. I z Miguelem.
Szefie!
Siadaj. Słucham.
Szefie! Ja tam mam być szybciej, żeby ten już bomby wcześniej podłożyć?
Masz bomby?
A, ty masz być szybciej tam.
Jasno się robi.
Dobra, Miguel, jak coś.
Radio sto dwadzieścia trzy, jak.
Szybkie jest to w ogóle to auto.
Nie wiem, nie ja tym będę uciekał.
Wystarczające.
Dobra, Miguel, jak coś, to ja cię odstawię na sąsiedni
Wolny ten szrot.
Jak nastawienie.
dach.
Tak, będę, będę osłaniał.
I, i to osłaniaj nas, no.
Spokojnie. Czy ja cię kiedyś zawiodłem, Samuel?
Nie, nigdy.
No właśnie. Tym razem też tak będzie.
Przyspiesz. Nie mamy czasu do stracenia, tak.
Tak się zastanawiam, tak się zastanawiam, co tak pusto dzisiaj na tych drogach.
Ja też.
Mm.
Dobra. Ale lepiej dla nas będzie przy ucieczce. Nie.
Tak. Macie karabiny?
Tak. Tu skręcimy sobie.
Ja też. Ten, naj, ten najcięższy.
No i gitas. I zaraz tu gdzieś sobie... O, o.
Wysadź mnie tutaj naprzeciwko.
No a tu będzie w lewo.
Nie, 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 tam trochę da... A no dobra, możesz tutaj jechać w sumie. Ja sobie dam radę.
No.
Dobra, powodzenia tam.
Powodzenia.
Dzisiaj trochę ten.
Taki trochę... Jesteś, wiesz.
Pod...
<clears throat> W ogóle jakieś radio, coś ten.
Czy każdy jest na pozycjach?
Dojechaliśmy właśnie.
Co tu robi biały Mustang?
Jeszcze nie, ale już wchodzę na dach.
Biały Dodge prędzej.
Co tu robi biały Mustang Dodge, no?
Spokojnie.
Będziesz tym uciekał.
Czyje to? O, dobra.
Czekam, aż się każdy zbierze i rozpoczynamy akcję, bo mamy jak wybuchnę bombę dwie minuty.
A, a gdzie zakładnicy?
U góry.
Dobra. Ilu ich jest?
Jestem na pozycji, możemy zaczynać.
Jeden z, jeden, jeden z naszych ich pilnuje. Dobra, odejdźcie, bomba jest. Odejdźcie. Otwarte.
Słyszałem wybuch, to wy?
Ta.
Zaczynamy, tak.
Otwieraj.
Uwaga.
Przyjął bez odbioru, mamy około minuty. Albo dwóch.
Dobra.
Dobra, ja się...
Rabujemy, rabujemy.
Ja się tu skampię i otwieraj.
Dobra, otwieram.
Pakuj tam, nie wiem, czy coś. I przytrzymaj nam ten safe, nie?
Przytrzymaj drzwi.
Słyszałem wybuch.
Trzymaj się. Dobra, otwieraj kolejna. Na razie git, otwieramy.
Uwaga, uwaga.
Odkładamy.
Dobra, wchodzimy.
Rabujemy, rabujemy, rabujemy.
Wchodzić, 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 wchodzić.
Ile mamy czasu?
Minutę!
A kto strzela?
Idę na górę zabezpieczać, idę zabezpieczać.
Słyszę już pierwsze jednostki! Pierwsze jednostki się zjawiły za... Strzel...
Idę negocjować.
Z negocjacje zostaw mnie.
Nego... Negocjuj, ja osłaniam.
Spokojnie.
Najwyżej będę strzelał w łeb.
Będę grał na czas, będę grał na czas.
Dobra, graj na czas. Dobra, idę tam.
Co mamy?
Na razie dwadzieścia diamentów i dwa miliony.
Mam jednego na muszce.
dwadzieścia złota. Żyła. Tak zwana.
Dobra, wszystko mam.
Dobra, no ja też.
Co mamy?
czterdzieści złota, czterdzieści diamentów i czterdzieści milionów.
Mam go zastrzelić? Tego, z którym gadasz?
Klasa.
Nie,
Cicho!
czterdzieści baniek mamy.
nikogo nie zastrzelaj. Nie zawiedź, nie pamiętaj.
Kusi.
Jasne.
Negocjacje zostawcie temu.
Już negocjuję.
Dobra, idę.
Kosta.
Negocjuję. Jak na razie.
Idę, idę.
Przyszedł negocjator.
To jest główny.
Chcemy negocjować. Negocjator jest.
To jest główny negocjator.
Dobra, witam. Jestem głównym
Celuję do tego, który celuje do was.
Cztery, trzy na osiem na zakładnicy, pamiętaj.
negocjatorem. Eee, kod sto na radiu.
Szefie, mam jeszcze robić bankomaty?
Nie, zostaw.
Nie, nie, spoko.
Znaczy, słucham informacji.
Cicho na radiu. Eee, w sumie mamy dziesięciu zakładników i jeden z naszych ludzi ich pilnuje, wszyscy czują się bezpiecznie i chcemy
Bezpieczaj to.
Ubezpieczamy. Mam jednego na celowniku.
wolny odjazd i brak kolczatek. Zgadzacie się na to?
Snajper.
Tak.
Mm, dobra, co do robienia.
Celuj na policjanta jak coś.
Dobra. Eee, to tam za chwilę
Celuję mu w łeb.
I patrz, y, patrz boki, czy nikt nie ma zastawki.
będziemy gotowi, to wyjdziemy, nie?
Dobra.
Przyjął. Celuję do tego, który
Zróbcie jeszcze
Jak?
celuje do nich.
bankomaty, zróbcie jeszcze bankomaty.
Bankomaty, ja co sprawa, szefunciu?
Zamknij te drzwi.
Zamknij drzwi.
Ma ktoś miejsce w torbie?
Ej!
Ma ktoś miejsce w torbie jeszcze?
Ej, czemu on strzela?
Nikt nie strzelił chyba.
Ma ktoś miejsce w torbie?
Nikt nie strzelił, no. Jeju.
Jak nie?
Ja nic nie słyszałem. Yy.
Ma ktoś miejsce w torbie?
Alberto, a czemu ty torby nie masz?
Nie. No właśnie nie wziąłem.
Do...
Ja cię kręcę.
Ten jeden, który się chowa za drzewem, mierzy do mnie.
Dobra, jeszcze...
Słyszę kolejne oddziały.
Jeszcze chyba będę miał.
Costa, masz miejsce? Masz miejsce czy nie?
No, jeszcze będę miał.
O kurde.
Poszły.
Dawaj. Ładuję wszystko, ładuję, co się da do kieszeni.
Pakować, pakować.
No, to łatwe.
Jo, ile forsy.
Dobra. Jeszcze ostatni bankomacik.
Dobra. To.
Dobra, możemy jechać.
Dobra. To ładne.
My gotowi.
Ja prowadzę.
To.
Zapiąć pasy.
Jedziemy, nie?
No to ogień.
Ja dam sobie radę jak coś.
To jest.
Oni nawet o tobie nie wiedzą.
Osłaniam.
Jak zawsze, Miguel, dajesz radę.
Mają po oponach jeden.
No i dobrze.
Dobre. W dół, w dół, w dół
No ekipa.
E, panowie, jak coś, e, później ustalone miejsce spotkania to będzie Tama.
dawajcie.
Przyjął.
Patrz mi tyły, czy ile, ile mamy radio, radiolek?
E, jedna, jedna.
Bez odbioru.
Jestem wolny, jestem czysty.
Strzelasz do nich?
A nie! A pitują!
Yy, dokładna lokalizacja wasza, szybko mi
E, Vinewood na razie.
Ej ty, bo...
Jeszcze raz powtórz.
Vinewood Hills.
E, Meet Winos, stary.
Mam na sobie... Mam na sobie sześć jednostek.
Dobra, strzelaj! Pi... Strzelaj, pitują, no to strzelaj.
No właśnie.
Pomóżcie.
Ja uciekłem.
N- nie mamy jak na razie. Nas też gonią.
Jestem w środku miasta.
Gdzie, ja jestem, jestem, jestem czysty.
Alberto, jedź mu pomóż.
Jadę.
Zastawkę na nas robią.
Mają mnie! Mam wypadek!
Dasz radę, Miguel.
A!
Miguel.
Mam po nich jechać?
Odzywaj się.
Jestem, jestem za tobą. Wsiadaj, wsiadaj do mnie.
Costa, to już koniec. Złapali mnie.
Dobrze, dobrze, Miguel.
Gdzie jesteś?
Ja mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Ciebie. Trzymaj się.
Złapali go.
I ja...
Nie wiem. Czemu ten Alberto go w ogóle do auta do, do siebie nie wziął?
Złapali go.
Ja nie wiem. Dobra, no czerwony parking na, na sam górę, na samą górę i wyskocz.
Gdzie jesteście? Jechać już tamę?
Na samą górę i wyskocz.
Jadę tamę.
Skąd wiedzieli? A!
O! Jaki game changer! Dawaj, jedź, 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 jedź!
Co oni się tak na nas wzięli dzisiaj?
No nie wiem, może dlatego, że bank okradliśmy.
Nie no, zawsze to chill uciekaliśmy przed policją, pamiętasz?
Dobra. E, Pano, e, Alberto, my jak na razie ogona nie mamy, e, będziemy jechać e, w stronę
Kurde, opony.
Jestem na tamie.
Tamy. My będziemy jechać właśnie w stronę Tamy.
Jestem na tamie.
Dobra, jeden, dobra, musimy na prędkość zgubić, autostrada.
Ja wjechałem od strony Mirror Parka.
No. Dobra, my będziemy wjeżdżać w stronę autostrady.
Jadą, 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 nie?
Y, Jest, spoko.
Na prędkość jakiś jebniemy.
E,
Ale pitują dzisiaj. No i lecimy. No.
Na tamie czysto i nikogo nie ma. Jak na razie.
Dawaj, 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 kierowco.
Cisnę, przecież mam full giga... Ale skurczysyn, widziałeś, co on chciał zrobić?
Rozdopił się. Je, jedź na tą. Rozdopił się.
No nie, no nie mogę jeszcze wjechać na tamę, bo musimy mieć pewność, że on nas widzi przecież. Zobaczył.
Od tej, od tej strony chyba się nie da, wiesz?
Wjadę tutaj. No wiem, po prostu... Ale widziałeś, jak nagle przycisnęliśmy?
Tak.
Ale chciał nas zrobić.
Strasznie.
E, trzy zero do zero. E, znaczy, znaczy nic, nic.
Z jakimi on kodami gada, nie? Ja nie wiem.
Kurde.
Co on jest inny czy inny?
Ale... Nie wiem. Ale dobrze go porobiliśmy. Dobrze go porobiłem.
No.
No nie bez powodu.
Nie bez powodu się nazywasz, masz ksywkę kierowca.
Ten, no mieli do... W ogóle do jakichś zawodów drag race'owych.
No, nadałbyś się, nadałbyś się.
Ale dzisiaj pitowali, nie sądziłem. Myślałem, że wygrywałem ten.
No.
Zawsze mieliśmy bez pitowania.
Nie no, dzisiaj tylko wolny odjazd i brak kolczatek, bo co to tam.
A, no to zawsze brak ten. No bo to w sumie lepiej brak kolczatek.
Zawsze kot zielony.
No, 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 no więc tylko to szło.
No.
Ale ważne, że uciekliśmy.
Tak. Dobra.
Widziałeś po ostatniej akcji,
Ja ci, ja ci tutaj odkładam...
my to stary auta ulepszyli.
Ty.
Widziałeś?
No, ja ci tutaj odkładam karabin.
No.
Jak coś.
Ale widziałeś po ostatniej akcji, stary?
Strasznie lepszy. Jedź, jedź.
No. Karabin brałem już. Tak ulepszyli. Chyba trzeba tuning leciutki.
No.
My też na następną akcję weźmiemy jeszcze lepsze.
<laughs> No wiesz, to
Bo słyszałem, że zacznę sprowadzać do tego, do L S Lamborghini, no to ten.
No.
To niechaj będzie dla nas.
O, to wy, dobra, to wy.
Dobra.
O, już się bałem. Jak wjeżdżałem tu, to wszystko było czysto.
I gites.
Uciekliśmy.
Myślę, że... Dobra akcja, panowie.
No, strasznie dobre.
Klasa.
Klasa światowa, nie?
Dobry łup ma.
Ile mamy łącznie? czterdzieści,
Klasa światowa, nie?
czterdzieści milionów.
Jak ty miałeś?
pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć baniek łącznie z diamentem.
Jak ty tam miałeś na imię?
Dobra, macie, weźcie to.
Ja?
Jak ty tam miałeś na imię?
Ja jestem Ricardo.
Eee,
Brawa, Ricardo.
Eee, plan B,
policja!
Eee.
plan B, plan B, plan B.
O, plan, plan B.
O!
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 Dobra, widzowie, plan B. Chowamy się.
Dobre, dobre.
Dobre, dobre.
Dobrze, panowie.
Dobre, dobre.
Ja do niego pójdę, ja do niego pójdę.
Idźcie na dół, idź, idźcie na dół, idźcie na
Ja, ja do niego pójdę.
Idź pierwszy.
dół, idźcie na dół, idź, idź
Brawo, panowie.
<laughs> Idę pierwszy.
pierwszy, idź, idź, idź.
Dobrze, panowie.
Główny kierownik.
Dobra.
Piękna akcja.
Widzowie, jak słyszycie, trzeba
Piękna akcja.
Nie wszyscy naraz.
odstrzelić jednego.
Aj, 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 aj!
Ej, ej!
Stoisz!
Leż!
Stoisz, co ty myślisz, że co, że ten napad ci sucho, dobra akcja, panowie.
Do, dobrze, agencie
Brawo.
Tylko szkoda, szkoda, że Miguel.
ten. Brawo.
Dzwońcie na karetkę w tym momencie.
Brawo, agencie.
Nie wiem, czy to nie jest zgon stwierdzony, wiesz? Dobra, jeszcze, jeszcze.
Dobra, ja trafię w tą
Nie ma pulsu.
Karetkę załatwię.
Chyba,
medy- medycyny.
Panowie,
chyba nie ma pulsu. Nie ma pulsu.
panowie, to był zaszczyt
Nie żyję.
Och.
dla was służyć.
Oła.
Chodź, idziesz.
Schodź.
Naciesz się widokiem.
Naciesz się widokiem, bo już długo nie
No, cieszę się, tak, tak.
I jeszcze na to miasto.
zobaczysz. Zawarłeś mnie z tymi ludźmi. A.
Kto go odwiezie? Ja mam go odwieźć?
Ja go odwiozę.
Ja go mogę odwieźć.
Do mnie do auta go.
Siadaj.
Jeju.
Wyjedźcie, ja będę eskortował.
A eskorta, wsiadaj.
Kanciarze waleni. No widzowie, widzowie, co to jest?
Ręce. Wychodź, Costa.
Jeju, nawet pospać nie dacie, czy coś?
Uuu, za mną wszyscy po...
Otwieraj to.
Nie ma spania. Ręce, przeszukanie.
Jeju. Co, co przez noc bym zrobił, no? Co przez noc? Chyba gówno.
Dziurę wykopał.
Wszystko, grzeczniej.
Chyba, no gdzie?
Ty też pod ścianę.
Pod cele na dół?
Łam cię.
Ręce to odkuwam ci.
No, idźmy, idźmy.
Odejdź.
No dobra, no przesuńcie się, bo chcę.
Sobie.
Dobra, to zrobię.
Ten strażnik jest, ten, ten łysy strażnik, nie? To ja wam powiem, to jest N P C i Gregor musiał sobie go wziąć, bo nie ma zrobionego skina.
Aaaa!
Ja P D B. Nie biegaj tak.
Ruchy, ruchy. Co wy myślicie, że ja mam czas na was?
No masz, taka twoja praca.
Ja mam rodzinę i dzieci w domu, co ty sobie myślisz?
Dobra, odkuj mnie, odkuj mnie już. Już odkuj mnie i nie gadaj.
No idź.
Odkuj mnie i przestań gadać. Dziękuję.
O, kos. Przecież mówiłem, że się spotkamy w Alcatraz.
No witam.
Ty mnie nie wierzyłeś. A teraz stoję przy tobą i się widzimy w Alcatraz.
O, Alberto, siema Alberto.
Słuchaj, pamiętasz? Pamiętasz może tego swojego kolegę?
Miguel?